A to jest stawik. Stawik taki, tu jest droga. Nie? Jedzie rower, jedzie rower. I go zawsze mijamy, nie? Także wiem, że nie zabłądziłem. I am in good place. So everything is okay. Stawik. Jest stawik, kurwa. Nie zabłądziłem. Dobra. Ej, całkiem niezły. Tylko to, że go nie widzicie. A właściwie możecie zobaczyć. Wystarczy się zapisać na pierwszą pielgrzymkę Wrocław Jasna Góra, która się odbywa 1 sierpnia jednak. Jednak pierwszego, bo jakaś jubileuszowa, jeden dzień gratis, czy coś. I zobaczycie sobie taki stawik. Fajnie, nie? Patrzcie, jadę czarnym szlakiem. Uuu, dziewczynka siedzi. Stawik, adios.